Witam Państwa serdecznie, środa, pierwszego maja. W sklepie premium nie mogło zabraknąć oczywiście niespodzianki. Oprócz fantastycznego, rewelacyjnego Cromwella B, którego chyba każdy gracz lubi lub też nawet posiada w garażu, oczywiście legendarny dinozaur K W pięć. Oferty tutaj tych dwóch pojazdów występują w kolejnych dwóch ofertach, czyli mianowicie K W pięć, miejsce w garażu, załoga wyszkolona sto procent. Mamy tutaj sto czternaście złotych jedenaście groszy i oczywiście najlepsza okazja K W pięć, miejsce w garażu, załoga wyszkolona sto procent, pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt golda, piętnaście misji, pięć razy punktów doświadczenia za zwycięstwo, trzydzieści rezerw osobistych, trzysta procent więcej punktów doświadczenia dla załogi przez dwie godziny i to już jest kwota dwustu złotych i pięćdziesięciu groszy. Natomiast Cromwell B, jak wiadomo, sprzedawany jest załogą wyszkoloną na sto procent z atutem Braterstwa Broni, po prostu rewelacja, i miejscem w garażu to kwota zaledwie pięćdziesiąt osiem złotych i jeden grosz. I oczywiście można się pokusić o najlepszą okazję. Cromwell B, miejsce w garażu, załoga wyszkolona sto procent z atutem Braterstwa Broni, dwa i pół tysiąca golda, piętnaście misji razy pięć i dwadzieścia rezerw osobistych, dwieście procent punktów doświadczenia dla załogi przez dwie godziny za kwotę stu złotych i dwudziestu pięciu groszy. Także bardzo przyjemne czołgi, rewelacyjne pojazdy, mm, które przypuszczam, że dzisiaj jeszcze będzie można zobaczyć w odcinkach garażowych u mnie na kanale. Mm, Z Państwem już się żegnam, życzę miłego pierwszego maja i oczywiście czekamy na jutrzejszy patch. Do widzenia.